Nazywam się Agnieszka Burzyńska, to jest program Fakt Live. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Izabela Leszczyna, poseł Koalicja Obywatelska i wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Czy dostała Pani te czterysta dwadzieścia pięć złotych zwrotu tytułem kwota wolna od podatku styczeń dwa tysiące dwudziesty drugi?
Dostałam i byłam bardzo zdziwiona, bo nigdy, bo to w ogóle nie jest...
I ucieszona, rozumiem.
No, proszę?
I ucieszona chyba.
Nie no, zawsze każdy wpływ, tak, każdy przelew na konto to jest fajna sprawa, ale spodobało mi się wezwanie Donalda Tuska i przelałam tę kwotę dokładnie na konto Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i powiem pani, że e, oczywiście wiem, że to jest mechanizm, ale jak usłyszałam od Jurka Owsiaka, e, dziękujemy ci Izabelo i tamta kwota, która wyskoczyła, no dużą radość miałam wczoraj wieczorem, że mogłam pomóc dzieciakom i tym wszystkim, które mają chore oczka.
Rzeczywiście Donald Tusk wezwał do przelania tych pieniędzy. Wszyscy posłowie Koalicji Obywatelskiej tak zrobią?
Nie rozmawialiśmy o tym, no nie, to jest tydzień niesejmowy, więc często jesteśmy w swoich okręgach, ale to nie było oczywiście wezwanie jakieś przymusowe. Część z nas pewnie na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy przeznaczyła być może podobne kwoty już tydzień temu. No, każdy z nas coś tam już wrzucał. Nie wiem, jak się zachowają koleżanki, koledzy, ale w gruncie rzeczy to, pani redaktor, jest jakby na boku. Dla mnie jest, znaczy, koszmarne to, że wiadomo było, że ulga dla klasy średniej to jest ulga dla pracowników i rzutem na taśmę wrzuconych przedsiębiorców, którzy rozliczają się skalą podatkową, tak? Natomiast posłowie, i my mamy często z tym jakiś tam kłopot w codziennych różnych naszych takich prywatnych działaniach, nie są pracownikami. Czyli tak naprawdę ta ulga dla klasy średniej nie powinna nas dotyczyć. I teraz tak jak zleceniobiorcy czekają na wielką łatę w tym Polskim Ładzie, żeby zostali doszusowani do tej ulgi, no to tak posłowie w mojej ocenie powinni też czekać, aż przyjdzie minister Soboń na białym koniu i naprawi Polski Ład, w co oczywiście nie wierzę i to się nie wydarzy.
Właśnie i właśnie o to chcę panią zapytać. Skąd to pani zdziwienie, że, że dostaje pani zwrot, skoro od kilkunastu dni trwają wielkie zabiegi takie zakulisowe, o których posłowie nie mówią. Jakby tu wyrównać te utracone tysiąc czterysta złotych? Premier ma w tej chwili taką ksywkę nową, minus tysiąc czterysta. Jakby to zamienić w taki mechanizm, żeby posłowi, posłowie jednak mogli odebrać nie tylko te czterysta dwadzieścia pięć złotych, tyle, co, tyle że całą kwotę i o tym mówiło się w kuluarach Sejmu.
<clears throat> Pani redaktor może kuluary Sejmu zna lepiej niż ja. Ja, ja często jestem w Sejmie, także poza posiedzeniami oczywiście. Natomiast w tym tygodniu też ze względu na jakąś tam infekcję swoją nie byłam nawet na posiedzeniu, tylko byłam zdalnie na tym nieszczęsnym wtorkowym, które było zwołane no po to, żeby wszyscy, cała Polska zobaczyła, że Lex Konfident się nie nadaje do niczego. Więc nie, nie, naprawdę nie uczestniczyłam w tych rozmowach. Ja wczoraj nawet napisałam na Twitterze, że żaden poseł, i jestem o tym głęboko przekonana, z Koalicji Obywatelskiej nie dopominał się o jakieś wyrównanie.
Znaczy dopominać, dopomi-, dopominać się nie dopominali, ale milczeli i cicho siedzieli, czekając na to, co się wydarzy.
Wiemy doskonale,
W każdym razie nie protestowali, bo wiem to również od posłów Koalicji Obywatelskiej.
znaczy, ale pani redaktor, znaczy nie, nie, no ja się nie zgodzę na to, żeby teraz nagle posłowie Platformy Obywatelskiej czy Koalicji byli odpowiedzialni za ten cały bajzel wprowadzony przez...
Nie, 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 nie. Ja nie mówię, że są odpowiedzialni, absolutnie.
Znaczy, ja powiem tak, jeśli posłowie stracili tysiąc, bo to jest różne, tak, bo my mamy jeszcze dodatki za funkcję przewodniczącego, niektórzy za pracę w jakiejś tam komisji, która jest dużo bardziej wymagająca niż inne, więc to nie jest tak, że wszyscy mają tylko to podstawowe wynagrodzenie, więc te nasze wynagrodzenia są trochę różne i, i tak naprawdę no też jest tak, że nie zaglądamy codziennie na, na konto, tak?
Nie, nie, ale ja tu mówię to średnio te tysiąc czterysta, no to tak jak mówię, że nową, nowy pseudonim ma Mateusz Morawiecki w Sejmie. Ja nawet znam dwa pomysły wyrównania tych kwot, nie będę tego mu opowiadać w tej chwili, bo one są bardzo skomplikowane.
Znaczy,
Jeżeli by doszło do, do takich, do takich ruchów, że, że posłowie właśnie mieliby mieć wyrównane utracone pieniądze. To co zrobi Koalicja Obywatelska?
Nie, to znaczy na pewno będziemy przeciwko, głosować przeciwko, tylko że znowu nie da się naprawić Polskiego Ładu. Mówimy o tym od dawna. Po prostu nie da się tego zrobić. I teraz jeśli posłowie nie są pracownikami, no to naprawdę, powtórzę to, nie powinni być objęci ulgą dla klasy średniej. Nie wiem, skąd Morawieckiemu wzięło się jakieś dwanaście tysięcy osiemset, które jest równoznaczne z wynagrodzeniem brutto posła i mówił, że osoby do tej kwoty nie stracą.
No właśnie skąd?
Nikt,
Tylko zapomniał o dietach.
no, nigdy tego premier nie wyjaśnił. Znaczy, ja stoję na takim stanowisku. Polski Ład trzeba wyrzucić do kosza i my na pewno to zrobimy, zostawiając kwotę wolną i wyższy próg, ale to znaczy, może jeszcze inaczej powiem, na pewno jeśli Koalicja Obywatelska wygra wybory, to Platforma Obywatelska zrobi wszystko, żeby system podatkowy w Polsce był prosty, przejrzysty i przewidywalny. Nie będziemy robić rewolucji, nie będziemy zmieniać tego w ciągu kilku miesięcy, jak zrobił to PiS, ale z pewnością położymy na stole rozwiązania, które poddamy szerokim konsultacjom, w których także ci najubożsi, ci pracownicy i ci, co mają minimalną.
Pani poseł, kiedyś już, kiedyś już to słyszałam przed dwa tysiące siódmym rokiem, tak mi się wydaje, w kampanii też była mowa o uproszczeniu podatków. Wszyscy o tym mówili, tylko nikt tego nie zrobił, a w końcu rządziliście też osiem lat. I w...
Ma, <clears throat> ma pani rację, na swoje usprawiedliwienie yy, czy na usprawiedliwienie Platformy Obywatelskiej mam tylko to, że naprawdę w czasie bardzo dużego kryzysu gospodarczego i totalnego zamieszania nie robi się reformy podatkowej. PiS zrobił ten błąd teraz w trakcie pandemii de facto, no i efekty właśnie wszyscy odczuwamy na własnej skórze.
Kadencja jeszcze będzie trwała, jeżeli oczywiście nie będzie przyspieszonych wyborów, ale rozumiem, że w tej sytuacji, kiedy Polski Ład okazał się katastrofą, nie będzie przyspieszonych wyborów, bo to Polski Ład miał być takim kołem zamachowym ewentualnie tych wyborów, żeby prezes mógł powiedzieć, zobaczcie, zrobiliśmy dobrze, obniżyliśmy podatki, jest świetnie. No to w takiej sytuacji rozumiem, że sam prezes nie zdecyduje się na przyspieszone wybory. To jeszcze jest ponad półtora roku, żeby w ogóle podjąć jakąś próbę. Czy podejmiecie ją wcześniej, czy przedstawicie kandydata na premiera wspólnego opozycji?
To jest o tyle trudne, pani redaktor, i pani wie o tym doskonale, że skoro te mniejsze partie opozycyjne no trochę rękami, nogami bronią się przed propozycją Platformy Obywatelskiej, propozycją Donalda Tuska, wspólnych list i wspólnego pokonania PiSu, no to bardzo trudno.
Ale to jest inna historia. Wspólny list, wspólna lista, czy też trzy bloki, dwa bloki, to jest pieśń przyszłości, bo to jest właśnie ta pieśń na wybory, czyli dopiero na półtora roku. A pani dzisiaj mówi, jak odsuniemy PiS od władzy, no to wyrzucimy ten Polski Ład do kosza.
No tak, no tak.
Na razie nic się na to nie zanosi, chociaż można podjąć taką próbę. I te partie opozycyjne mniejsze, ja mam wrażenie, że one nie mówią nie tej propozycji wypróbowania, tak, czy przeciągnięcia paru posłów Zjednoczonej Prawicy na swoją, na swoją stronę. Że no, oni mówią nie wspólnej liście, bo rzeczywiście ta wspólna lista nie jest korzystna ani dla nich, ani ja mam wrażenie, że dla opozycji. Ale to jest rozmowa na inny czas. Ja pytam o, o rozmowę na teraz.
Tak, zgoda. Ale, ale rozmowa na teraz, pani redaktor, to jest konstruktywne wotum nieufności. Tylko tak można PiSowi odebrać władzę. Konstruktywne wotum nieufności, o czym pani doskonale wie, polega na tym, że opozycja przedstawia kontrkandydata, przedstawia swojego kandydata na, na, na premiera.
Kandydata na premiera. No.
No i, i ja, ja pamiętam te rozmowy jeszcze w czasie tych nieszczęsnych wyborów kopertowych, to znaczy przy, przygotowań do tych wyborów, kiedy Jarosław Gowin się sprzeciwił i wydawał, wydawało się, że no może być takim, te, te, takim kandydatem. Myślę, że dzisiaj wydarzyło się już zbyt wiele i nie wydaje mi się, żeby, żeby Jarosław Gowin mógł być takim kandydatem, na którego wszyscy się zgodzą. Nie, ale, ale ja nie mówię nie. Ja nie mówię nie. Myślę, że takiego kogoś, kto. No tylko to jest trudne, bo ten ktoś musi być na tyle koncyliacyjny, żeby wszystkich pogodzić, a z drugiej strony na tyle wyrazisty, dynamiczny, że po prostu ogarnie tą, te, ten cały bałagan popisowski. No to nie jest łatwe znaleźć taką osobowość, ale nie mówię nie, to znaczy myślę, że, że znaczy ja się zgadzam tu z Michałem Kamińskim, wicemarszałkiem Senatu, który powiedział, że wybory dzisiaj czy za półtora roku, ale w czasie, kiedy rządzi PiS, no nie będą równe, tak?
A
I nawet nie myślę o Pegasusie, który wykorzystywali w poprzednich wyborach. Cała maszyna państwa pracuje na PiS, cała telewizja i radio tak zwane publiczne pracują na PiS. To nie są równe wybory. Czy opozycja będzie w stanie zrównoważyć te, te, tę nierówność wyborów? No to jest ważne pytanie. Dlatego oczywiście byłoby lepiej odebrać PiSowi władzę, wprowadzić prawdziwą publiczną telewizję, prawdziwe niezależne media i, i, i prawdziwie niezależne i takie równe wybory.
bo ja mam, bo ja mam, pani poseł, właśnie takie wrażenie i to też bardzo wielu Polaków ma takie wrażenie, że opozycja mówi odsunąć ten straszny, zły PiS, najgorszy na świecie PiS, a jak przychodzi co do czego, jak pojawia się jakaś szansa, to wszyscy mówią, a nie, to niech sobie tam zostaną, to niech może już porządzą jeszcze te, jeszcze te półtora roku, bo albo się mówi, że ktoś jest zły, ktoś szkodzi, tak? Ktoś szkodzi, kto interesowi w ogóle Polski, a z drugiej strony nie robi się nic.
Mhm.
Był kiedyś taki pomysł, nie wiem, czy pani pamięta, w zeszłym roku w sierpniu, żeby zgłosić wspólnego kandydata na marszałka Sejmu i odebrać ten fotel Elżbiecie Witek. Co się stało z tym wnioskiem? Znaczy, co się stało z tym pomysłem?
No nie, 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 nie mieliśmy większości, pani redaktor. No, Sejm polega na tym, że musi być dwieście trzydzieści jeden sprawiedliwych, którzy powiedzą dość tego, co się dzieje, tego całego zła wkoło w różnych obszarach. Jak, i no, nasza sprawczość może polegać tylko na tym i tylko wtedy się zmaterializuje, jak tych dwieście trzydzieści jeden sprawiedliwych będzie. No i my ich ciągle nie mamy. I ja nie zgadzam się, że my nic nie robimy albo mówimy dobra, dobra, niech oni się jeszcze pogotują w tym swoim sosie, bo yy, będą...
Takie jest wrażenie, takie jest wrażenie, że liczycie na to, że oni się sami ugotują w tym sosie i te kłopoty ich wykończą, a z drugiej strony w te kłopoty też nie chcecie wchodzić w tej chwili za bardzo.
Nie, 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 a absolutnie się nie zgadzam. Na, na, na przykładzie pandemii, gdybyśmy teraz mogli przejąć władzę, na pewno byśmy wprowadzili paszporty covidowe, na pewno byśmy powstrzymali pandemię i nie byłoby tylu zgonów. To, to w ogóle nie ma o czym mówić, poza tym in, inaczej trzeba rozmawiać z medykami, z lekarzami, inaczej z, zorganizować w ogóle funkcjonowanie systemu ochrony zdrowia. Polski Ład byśmy powstrzymali. Jest masa rzeczy, które dosyć prosto dzisiaj można zrobić, żeby ba, zakończyć konflikt z Unią Europejską, to natychmiast wzmocni złotówkę i trochę powstrzyma drożyznę. Jest dużo rzeczy, które prosto można zrobić i Platforma Obywatelska to umie i chce zrobić. No ale na miły Bóg, no nie mamy tych dwudziestu, dwustu trzydziestu jeden posłów, no.
Ale to a propos Unii Europejskiej, to PiS właśnie proponuje zakończenie tej historii z Izbą Dyscyplinarną. To znaczy PiS nie, pan prezydent na razie proponuje, ale czy byście poparli taki, taki pomysł?
No właśnie, no właśnie. Nie dość, że nie PiS, bo już pan Warchoł powiedział, że to tylko pogłębia chaos, czyli oni mają świadomość, że w ogóle jest chaos.
No ale pan Warchoł jest z frakcji Zbigniewa Ziobry, wiadomo, że powie, że temu nie.
No właśnie.
Ale tym razem opozycja może wspomóc Mateusza Morawieckiego i prezesa.
No tak, ale ja tutaj się zgadzam, pani redaktor. Ja tak naprawdę uważam, że naprawa wymiaru sprawiedliwości po wygranych wyborach przez opozycję, już bez, abstrahując od tego, jaka partia będzie tu największa, najważniejsza i tak dalej, to, to musi być we współpracy z tymi wszystkimi, którzy przez sześć lat bronią niezależności sądów, a więc tymi wszystkimi organizacjami sędziów, prokuratorów, prawników, którzy, którzy naprawdę stoją na straży tego, tej niezależności wymiaru sprawiedliwości i oni mają gotowe rozwiązania. Jak prezydent chce naprawdę wznieść się po tych koszmarnych latach swojej prezydentury, koszmarnych dla Polski, i najpierw Lex T V N, później jakimiś tam ruchami dodatkowymi, które mają jakby pozorować, znaczy tak, no niestety prezydent chce pozorować obronę demokracji. Jak chce naprawdę zrobić coś dobrego dla Polski, to niech siądzie z tymi sędziami, o których powiedziałam, i weźmie od nich ich projekt, bo jest gotowy, a jak nie chce, no to niech z nimi wypracuje nowy. To, co zrobił prezydent, to no wczoraj naprawdę wielki autorytet, profesor Hermeliński, mówił wyraźnie, no nie da się bez rozwiązania czy, czy, czy wyleczenia się z grzechu pierworodnego naprawić niczego. Jeśli mamy neo-K R S, czyli tych sędziów, którzy powołują innych w sposób, czy wskazują innych w sposób niezgodny z konstytucją, no to nie da się. Znaczy, wie pani co, ja, ja mam takie wrażenie, że PiS jest doskonały w leczeniu skutków, ale wszystkie przyczyny zostawia na boku. To znaczy zamiata pod dywan wszystko i ten dywan już po prostu jest tyle od podłogi, bo tam jest tyle tego zamiecionego brudu i nieprawidłowości w każdej dziedzinie. No naprawdę się tak nie da. No weźcie ten dywan, wyrzućcie i po prostu pozamiatajcie porządnie. No. Tylko tak można zrobić.
Roz-, rozumiem, pani poseł, obserwuję tutaj, dyskusja się na naszym takim forum bardzo, no taka bardzo jest ożywiona co do tego, czy PiS, czy, czy Platforma. My dziękujemy za wszystkie głosy państwa, te oczywiście, te rozsądne, te konstruktywne i liczymy na, na więcej. A jeszcze na koniec chciałam zadać pani poseł pytanie, co tam u kierownika? Kierownik to ksywka z kolei Donalda Tuska.
U przewodniczącego Donalda Tuska mam nadzieję, że wszystko dobrze. Widzimy się we wtorek, spotykamy się z, w gronie wiceprzewodniczących, z panem premierem, więc dużo więcej będę mogła powiedzieć w środę, bo od kilku dni się nie widzieliśmy.
<laughs> Dobra. Dziękuję bardzo. Moim i państwa gościem była Izabela Leszczyna, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej, posłanka Koalicji Obywatelskiej.
Bardzo dziękuję, dobrego dnia i dużo zdrowia.
Dziękuję bardzo.